Byku, a może coś z mielonym wołowym? No proszę Ciebie bardzo, zrobimy piękną meksykańską quesadillę. pięćset kalorii, pięćdziesiąt siedem gramów białka. Nie przedłużam, wbijamy zagary. Sucha, mocno rozgrzana patelnia i układamy kulkę wołowiny. Szpatuła i rozgniatamy. Zostawiamy w spokoju na dwie minutki. I teraz cyk, robimy flip. Dodajemy przyprawy, pełna lista oczywiście w opisie i zostawiamy na minutę. I po tym czasie dokładnie rozgniatamy szpatułą, żeby mięso usmażyło się w środku. Jak mamy małe grudki, jest podsmażone, to dodajemy dwie łychy pasaty albo chipotle. Więcej o tej pięknej papryce nagrałem Wam w osobnym filmiku. Mieszamy i smażymy razem dosłownie minutę. Na chwilę przekładamy sobie mięso do miseczki, zmniejszamy moc i na tą samą patelnię placek tortilli. Od razu posypujemy go obficie serem. U mnie to jest mozzarella light, ale możecie użyć takiego, jaki lubicie. Cheddar będzie spoko na przykład. Rozprowadzamy po całym placku i czekamy minutę, półtorej, aż zacznie się topić. Dalej układamy mięcho na jednej połówce i rozprowadzamy, żeby było równo. I teraz dodatki. U mnie to jest papryka czerwona, czerwona cebulka, świeża kolendra oczywiście i jalapeno. I teraz bierzemy szpatułę i jedną połówkę zakładamy na drugą połówkę. Delikatnie dociskamy, żeby ser wszystko związał. Grillujemy przez minutę i delikatnie obracamy. Znowu dociskamy, minutka i można podawać. Wykładamy na deskę, o, już się serek ciągnie i zostawiamy na dwie minuty, żeby dobrze związał. Teraz kroimy na pół, znowu na pół i możemy podawać. Układamy na dechę, do tego świeże guacamole, kawałek limonki i jesteśmy urządzeni. I tym prostym sposobem piękną mięsną quesadillę mamy gotową. Jak chcecie sprawdzić makro i składniki, to zostawiam je w opisie, a teraz zapisujcie przepis i działajcie. Piona!